Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na rozstrzygnięcie konkursu mikołajkowego. Tutaj wypisałam osoby, które wzięły udział w konkursie. Było tych osób 12, z tym, że jedna pani napisała, że nie chce brać udziału w konkursie, tylko napisała od tak sobie od serca, za co bardzo dziękuję. I teraz, moi drodzy, składam karteczki, żebyście widzieli. Składam je, żeby nie było, że kogoś wybrałam, bo faworyzowałam. Wszystkie komentarze piękne, cudowne. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Wszystkie pięknie napisane, takie od serca. Jest mi bardzo miło, że w ogóle wzięliście udział w takim konkursie. Myślę, że takie konkursy będą pojawiać się częściej na moim kanale. Myślę o tym, żeby zrobić taki konkurs raz w miesiącu z możliwością wygrania odpowiedzi na jedno pytanie albo z możliwością wygrania analizy albo horoskopu miesięcznego. Pomyślę jeszcze o tym. Także zaraz będziemy losować. Momencik. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, pięknie Wam ten dzień minął. No i zbliżamy się do losowania. I teraz, moi drodzy, losowanie główne, czyli czytanie ogólne lub analizę miłosną, losuję dla pani Reni 218. Pani Reniu, proszę do mnie się odezwać. To jest nagroda główna. Rozklejały się niektóre, zaraz tutaj złożymy. I odpowiedź na jedno pytanie losuję dla pani Naneder. Zapraszam bardzo serdecznie, odezwijcie się do mnie, drogie panie. Macie czas do niedzieli do godziny 23:59. Później ta szansa, możliwość przepada. A reszcie uczestnikom serdecznie dziękuję. Wszystkiego dobrego. Uściski ślę, pozdrawiam. Pa, pa.